Jeżeli tego typu coin rośnie sto procent w jeden dzień, to fizycznie między wszystkimi możliwymi giełdami zawsze będą różnice. Czyli będzie różnica albo między ceną futures, czyli jeżeli macie na przykład na W E X-ie dziewięć siedemdziesiąt, na L-Banku będziecie mieli dziewięć dziewięćdziesiąt albo dziesięć dolarów, czyli macie trzydzieści centów różnicy, które tak naprawdę możecie też wykorzystać, bo wtedy a, wchodzicie na cenę, tam gdzie jest wyższa cena short, na niższej cenie long, czekacie, aż cena wam się zbalansuje, exitujecie z pozycji, macie spread skasowany dla siebie, tak naprawdę bez ryzyka, że cena wam wystrzeli w górę i was ominie, albo wystrzeli w dół i was zlikwiduje w drugą, w każdym, tak naprawdę w każdym przypadku. Więc jakby to jest też plus, szczególnie takich dni jak dziś, gdzie jakby są coiny, które po prostu napierdalają, brzydko mówiąc, bo zawsze w tych okolicach będą spore różnice cenowe. I my te różnice cenowe możemy sobie relatywnie w bezpieczny sposób wyłapywać. Wiadomo, że na tego typu dealach nie zrobicie tysiąca procent, jak niektórzy ludzie.